Pod wczorajszym materiałem o problemie z InPostem w komentarzach wybiło szambo. I to jest idealny przykład stosowania przez PR korporacyjny negatywnej wersji techniki damage control. Pierwsze komentarze pod naszym filmem były tak, jak się spodziewaliśmy, zróżnicowane i wyraźnie indywidualne. Po niecałych 2 godzinach nagle nastąpiło to. Mogłeś zapłacić w terminie, trzeba było płacić w terminie, nie zapłaciłeś w terminie, naucz się płacić w terminie, płać w terminie, a wystarczyło zapłacić w terminie. W żadnym z tych masowych komentarzy nie znalazła się najmniejsza wzmianka o głównej części historii, czyli o tym, co firma InPost robiła po zapłaceniu przez nas zaległości. Na tym nie koniec, bo pojawiły się sugestie działań przestępczych i wizerunkowe poniżanie. Całość komentarzy z filmu pokazaliśmy sztucznej inteligencji z prośbą o analizę, o to, co dostaliśmy. Wszystkie te elementy, szybkie masowe pojawianie się komentarzy, ich jednolita, powtarzalna treść oraz zbieżność czasowa są zgodne z profilem działań mających na celu manipulację dyskusją i stworzenie wrażenia, że cała wina leży po Twojej stronie. Może to być element kampanii PR-owej, której celem jest obrona reputacji firmy poprzez dyskredytowanie Twojej historii. No ale sztuczne inteligencje to notorycznie kłamcy, co pokażemy w pewnym większym materiale, więc nie zwracajmy w ogóle na to uwagi, pomimo że miała rację. Te komentarze to klasyka zaniżania wartości wypowiedzi interlokutora, tak aby jego argumenty straciły na znaczeniu w oczach odbiorców, niezależnie od ich rzeczywistej treści i wartości. I tak, normalnie faktury płacimy terminowo. Z pewnych względów ta pierwsza z InPostu w naszym systemie płatności zaliczyła potknięcie i w materiale wprost mówię o tym, że to moja wina. A zależało nam na tym, żeby pokazać wszystkim, którym może się zdarzyć ludzki błąd, co ich spotka w zetknięciu z obsługą klienta InPost. Nas najbardziej zdumiewa fakt, że posiadacz bramki płatności InPostPay nie jest w stanie zorganizować płatności za swoje usługi w taki sposób, żeby wszystko zaliczało się od razu. Bo przypominam, że przez 4 dni po zapłaceniu mieliśmy aktywną blokadę. Do PR InPostu. Nie mam wypasionych weekendowych kursów marketingu, tylko gówniane 30 lat pracy w mediach. Mimo to po internetowemu udzielę porady. Zamiast iść w czarny PR, można było to przemilczeć, pozwolić temu po prostu rozpłynąć się w niebycie. Albo jeszcze lepiej, można było zauważyć link u dołu ekranu kierujący do naszego filmu, w którym nie mogliśmy się nachwalić usługi InPostPay. Można było ten film podeprzeć pozytywnymi komentarzami, w ten sposób odwracając uwagę od naszego narzekania. A tak ten wielce dla Was pozytywny materiał ma po miesiącu o połowę mniej wyświetleń i wielokrotnie mniej komentarzy niż ten wczorajszy, negatywny. I tak na koniec jeszcze odpowiedź na parę komentów też oczywistego autorstwa. Jeszcze nie minęło 2 miesiące naszej promocyjnej umowy, w trakcie których możemy rozwiązać ją bez żadnych konsekwencji. Niewykluczone więc, że będziemy płacić faktury terminowo już komu innemu, co zawdzięczacie wyłącznie sobie.